Cześć, witam Was serdecznie. Pozdrawiam Was z przepięknego Hornu, do którego właśnie się udaję. Słuchajcie, nagrywam się do Was dlatego, bo chciałabym poznać Waszą opinię, co Wy sądzicie na temat połączenia tutaj odwagi a strachu. Co Wy myślicie na temat właśnie tych dwóch po prostu słów, tych dwóch pojęć, z czym Wam się kojarzy. Powiem Wam, że ja słowo strach bardzo często, bardzo często było w moim życiu i bardzo często starałam się go pokonać. I niejednokrotnie ten strach zamieniał się właśnie w odwagę. Pewnie i u Was też tak. Chciałabym się po prostu dowiedzieć, jakie takie strachy wy pokonywaliście i jak one zmieniły wasze życie, że później stałyście się silnymi osobami. Podzielcie się w komentarzach. Chętnie poznam wasze opinie. Ja niejednokrotnie po prostu poczułam taki strach w swoim życiu i powiem Wam, że nieraz ten strach sprawił, że stałam się odważniejsza i sprowadził mnie, że ja postanowiłam zrobić jeden krok naprzód, drugi krok naprzód i wszystko się po prostu, całe życie się nieraz potrafi zmienić od takich małych właśnie kroczków na pozytywne, nie? Mam nadzieję, że i u Was też tak jest, że na początku też tak macie swoje strachy, swoje lęki, a później z nimi walczycie i zamienia się to w wielką waszą odwagę i jesteście bohaterkami swojego życia i to wpływa na lepszy komfort waszego życia, waszego samopoczucia. Ja, cóż, dzielę się z wami taką opinią, takimi moimi wrażeniami. Podzielcie się i wy. Napiszcie mi proszę w komentarzu, co wy o tym sądzicie. No i cóż, cudownego dnia wam życzę i pozdrawiam was serdecznie. Cześć!